Witajcie, moi mili, jestem na kuchni ze skosami. Zobaczcie, to jest kuchnia ze skosami. Pokażę kilka rozwiązań. Froncik z szafeczką. Szuflady wewnętrzne. Miejsce na ekspres. Nad nią szafeczka. Proszę uprzejmie. Z zewnątrz to bardzo ładnie wygląda. Tam mamy grzejnik, szafka, szuflady, zmywarka, kosz na śmieci, zlew Franke, Magic Corner, nie, przepraszam, Le Mans, szuflady, szafka na haka i sterowanie światełkami. Tu pan inwestor bardzo miły poddał nam taki temat i fajnie to wyszło. Pozdrawiam pięknie.